Pozdrawiamy
Z granicy szwedzkiej.
norwesko.
Ale takich rzeczy w Skandynawii to żeśmy się nie spodziewali.
<laughs> Nie.
Nie, aleja palm.
Ja nie wiem, czy my w Skandynawii na pewno jesteśmy. Gdzie mnie wywiozłeś?
No Szwecja, Trelleborg.
Aha. Rafał skanuje właśnie paszporty, bo wydrukowało nam tysiące biletów. Takie paskowe.
Może do bramek.
Może, nie wiem do czego.
A my znowu nad rzeczką.
To są takie małe wiry wodne nawet, które ruszają się we w i z powrotem.
No, są wiry wodne.
Do góry.
Znowu na szlaku, a już miało nic nie być. Żadnych atrakcji.
No ale mamusia jeszcze po trasie coś wynalazła.
No, mówiliśmy, że będzie granica. No i pokażemy wam granicę między Norwegią a Szwecją.
Już ją przekroczyliśmy.
Jeszcze nie. Jeszcze jesteśmy na terenie Norwegii.
Tam dalej jest ta granica.
Tak.
Dochodzimy do
Tak.
granicy
Granicy norwesko.
norwesko-szwedzkiej.
Tylko teraz problem, jak ją przekroczyć.
Spójrzcie.
Teraz będziemy nieleganci,
Nieleganci imigranci. <laughs> Nieleganccy.
będziemy nielegalni, emi czy imi.
Nielegalni. Nie wiem, granci.
O.
Śmigamy na przejście graniczne.
Jeszcze
Tam na górze jest Szwecja.
Tak. I jak się do niej dostać?
Nie wiem, jak nasz niedźwiedź to pokona, ale jakoś damy radę.
A to tam widzisz, tam jacyś turyści wchodzą do góry, bo jest dojście od strony szwedzkiej też, nie?
Tak.
Ale jaki kolor wody. Nie wiem, czy to widać. Brąz normalnie.
A ja jestem na środku granicy.
To jest tabliczka. Jeszcze jesteśmy w Norwegii. Z tak pięknym widokiem przekraczamy granicę.
Ejże. Ejże.
Norwegia, przejście graniczne i Szwecja. Ja już w Szwecji.
Hello z Norwegii.
No hello ze Szwecji. <laughs> Zapraszam do Szwecji.
Tak piękny widok na przejściu granicznym. Kto mijał tędy przejście graniczne, zapraszam do komentarzy.
O! No, Szwecja nas ładnie ławeczką przywitała.
<laughs> Tak.
Tak, ale musimy do Norwegii wrócić, bo niedźwiadek tam został. I trzeba...
Dobrze, że to tylko 600 metrów od nas.
Tak, bliziutko. No ale weź, nie? Na piechotę do Norwegii teraz iśmy, do Szwecji.
No.
Dobra, wracamy do niedźwiedzia i przekraczamy granicę na kołach.
Tak. Jak ktoś będzie w tym miejscu, już wcześniej mówiłam, zapraszamy do komentarzy. Dajcie znać, że też tu byliście.
Ale przyjemny powiew bryzy.
Fajna bryza.
Wlazłem. Dalej nie wejdę.
Ten pan wraca. Poszedł się poświęcić. Hello.
A byłem tu.
No to granica piesza przekroczona.
Tak. I wróciliśmy.
A <laughs> wróciliśmy do Norwegii.
Tak nam się tu podobało.
<laughs> A teraz będziemy przekraczać granicę drogową.
Drogową.
Nasz niedźwiadek też.
Bo byśmy go tu nie zostawili.
Nie, nie naszego niedźwiadka nie w życiu nigdy. No to wjechaliśmy
A ja już tęsknię.
<laughs> do Szwecji.
Ja już chcę do Norwegii. Kolejna stacja w Szwecji, na której nie ma wyboru języka. Jest tylko szwedzki. No a ja to kali chcieć jeść, nie? A w Norwegii nawet polski był do wyboru na stacjach.
Czyli jedziemy dalej.
Wracam do Norwegii.
<laughs> Do tej pory były norweskie mosteczki, a teraz szwedzkie. Jesteśmy przed Göteborgiem. Jak się panu jedzie po Szwecji?
Dobrze. I chłop po ciężkim dniu jazdy mógł se kupić piwo normalnie. Bo wyobraźcie sobie moje zdziwienie, w sobotę w Szwecji w sklepie, w Norwegii w sklepie było po 18 i już mi piwa nie chcieli sprzedać.
W Norwegii.
Kurde.
No niestety, a w niedzielę w ogóle.
W ogóle w niedzielę, no. A w tygodniu chyba do 20 czy jakoś tak, nie pamiętam.
Tak, do 20 sprzedają w tygodniu. Także jak chcecie sobie piwko wypić, lepiej się zaopatrzyć trochę wcześniej.
Tak, pamiętać wcześniej.
Bo w niedzielę nie kupicie, w sobotę do godziny 18.
Hello, hello from Trelleborg.
Hello! Dojechaliśmy.
I czekamy na takim tu parkingu sobie.
Parking przy drodze.
Jesteśmy przy drodze i przy porcie właściwie. Tu już jest port. Widać promy. Tu jest jeden. Tam stoi drugi. Tiry zaparkowane.
A my czekamy.
Tu przejeżdżamy. Przejeżdżają.
A my czekamy na swój prom.
Ale ja się nie dałam.
Idziemy się przejść trochę na miasto, chociaż to
Iska, tam bieg.
nie nasze ulubione.
Mąż mnie zabiera na miasto.
Tak.
Iska, bieg.
Wow.
Nie nasze ulubione miejsca. Ale trochę natury mamy tu, o, drzewka przy parkingu.
No. Drzewka są. No.
Ale takich rzeczy w Skandynawii to żeśmy się nie spodziewali.
<laughs> Nie.
Nie, aleja palm.
Ja nie wiem, czy my w Skandynawii na pewno jesteśmy. Gdzie mnie wywiozłeś?
No Szwecja, Trelleborg.
Aha, okej.
Wzdłuż całego nabrzeża portowego jest główna ulica, jest taka alejka i rosną tu palmy.
Oraz
No tu jest akurat piękny, ogromny czerwony buk, ale jest cała aleja palm.
czerwony Bóg. Tutaj, po tej stronie. Przepraszam.
Tego jeszcze w Skandynawii nie widziałem.
Ja też.
No może nie są takie okazałe te palmy, ale są.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj od drugiej strony.
Dzień dobry bardzo. W porcie już ruch jak w mrowisku.
Tak.
Statki stoją 3. Kolejka do statku już się poustawiała.
Tak.
Tam widać, paszporty gotowe.
My przygotowani.
Jedziemy do promu na odprawę.
Jedziemy się odprawić i przeprawić do Świnoujścia, tak?
Tak.
Przez 6 godzin musimy płynąć.
Tak. Także śmigamy. Wczorajsza aleja palm, którą szliśmy.
A ja mam na ten temat pewną teorię.
Dwa czerwone buki.
Bo nie wiem, czy wiecie, nie wiem, jak jest obecnie, ale kiedyś jeden ze statków właśnie Stena Line, wiem, że był zarejestrowany w Nassau. Czyli są statki, jest port, na pewno jest kontrabanda i są piraci z Karaibów.
No, także...
Więc tęsknili do swojej ojczyzny i se posadzili palmy.
<laughs> Pewnie tak.
Tak to mogło być. Dobra, my zmierzamy do portu już.
Tak. To już chyba będzie nawrotka.
Tak.
No to śmigamy do automatu, do odprawy.
Tak, odprawa jest przy automacie.
Automatyczna, przy automacie, tak. Teraz nasza kolej. Odprawiamy się.
Chyba sobie będę musiał wyjść.
No chyba na pewno.
Ze szkodą stoi.
Uuu, nawet masz Polish language.
Poczekaj.
Naprawdę? Nie mogę chyba.
Rafał skanuje właśnie paszporty. I ostatni paszport.
Ze 3, 4. Gotowe.
Paszport z powrotem, bilety.
Ale to długo drukuje.
A nie, to jest
Mamy bileciki. Coś ma przeżyć.
Ale...
Linia G16.
No, ale ma... No, wydrukował nam kody kreskowe.
Ale to chyba jakiś błąd.
Jakiś błąd, no.
Czekaj, G16. Którą to stronę?
Bo wydrukowało nam tysiące biletów. Takie paskowe.
Chyba że do bramek.
Może, nie wiem do czego. Chyba się zapchało. Chyba idę powiedzieć panu. Czytamy kodzik.
I wjeżdżamy.
Sezamie, otwórz się!
Tak, ruszamy. Linia G.
G16.
Tak. Śmigamy.
C, D, E, F, G, H, I, J. O, ale tych linii.
Kawałek trzeba jechać przez port, ale docieramy
Do swojego...
do swojego terminala, do swojego promu, bo jest tu kilka promów.
A właśnie wpływa.
Wczoraj w jednym momencie było 6?
Chyba 6, no.
6 promów, no.
Ruch tu spory, tak.
Ruch jest spory, także jesteśmy. Przeprawieni, odprawieni. Nie, odprawieni, bo przeprawiać to się dopiero będziemy.
Nie. Najpierw będzie abordaż.
Abordaż, tak. Do abordażu?
No jeszcze trochę, bo o, mamy jeszcze pół godziny,
Abordaż!
Jeszcze zdążymy wyjść.
dobre.
Ale zapachy tu mają.
No jak to w porcie.
No.
Do abordażu!
Do zoo.
<laughs> Ruszamy, wjeżdżamy na prom.
A!
Dzieci już się nie mogą doczekać.
Do abordażu.
Do abordażu, tak.
Czołgiem!
Ruszamy.
Znaczy takie motory i jedna osobówka. Jeden taki dwuosobowy motor.
I mamy sztoł. Kureczek.
Widzisz? Tam jest Piotruś Pan. Statek.
Robin Hood tam przypłynął.
No.
Tam jest Robin Hood.
Piotruś.
Tam jest Piotruś Pan.
Piotruś, dzień dobry.
Dzień dobry.
Piotruś Pan.
A my tak nie płyniemy panem.
Piotruś.
Nie, my nie płyniemy Piotrusiem Panem.
Nasz ten to jest dzwoneczek.
No.
Nie.
Wróżka, jak wróżka zębuszka tak.
Nie, nas to jest dzwoneczek.
My płyniemy dzwoneczkiem, a Piotruś Pan pewnie do Rostoku. No, to prawie zapakowani.
No jeszcze chyba nawrotka będzie. O, bo tamte pasy są puste.
No, jeżdżą, nawracają. No ale prawie ustawieni.
Wiatr.
Zaraz wchodzimy na górę.
Wiatr.
Fiat jechał, tak, kolega LMC.
Ten kolega.
To był Fiat Niedźwiedzia brat.
Tak.
Tak. Tego niedźwiedzia.
Tak, naszego niedźwiadka.
Brat. I nasz niedźwiedziek ma dużo braci już.
No, my już na pokładzie.
Te, słońce daje po gałach.
Ostatni rzut oka na port.
Już się dymi!
I Szwecję.
Tu ostatni wjeżdża.
Mówię, że już się dymi!
Tutaj statek Robin Hood, a tam kolejka do niego. No, jeszcze tam kilka ciężarówek zostało.
My już się kopcimy, to znaczy z komina się kopci.
Tak.
Za tobą.
No, silniki odpalone. I pewnie za chwilę wypływamy.
Ale ja mam nadzieję, że morze będzie spokojne, bo ja mam morską tą taką.
No zobacz, tak spokojnie wygląda ładnie.
Nie lubię pływać statkami.
Dasz radę.
Muszę.
No.
A dzieci lubią pływać.
Dzieci lubią pływać?
Tak, statkami.
Dobrze.
Chodź, Ela.
Ale pogoda do żeglugi piękna.
No to mieliśmy małe opóźnienie z... Nie my.
Czy z personel sprzątający.
Z personel sprzątający. Dopiero znaleźliśmy się w naszej kajucie, a wygląda ona w ten sposób.
No, pół godziny po
Mamy toaletę
wujek Czesio i prysznic.
i prysznic,
Gdzie wujek Czesio?
suszarka do włosów. Także za ile będziemy w Polsce?
Koło 6, nie, 15:30 albo 16.
Jakoś tak.
Około 6 godzin mieliśmy płynąć.
Koło 6 godzin płyniemy. Także my teraz idziemy się chwilę kulnąć, potem coś zjeść i mamy nadzieję już być w Polsce.
Tak. O 13 mamy obiad.
Tak. A jeszcze dostaliśmy informację, że w
Rozkładamy.
O właśnie, no.
Polsce strajkują
Tak.
związki
Zachodniopomorskie Stowarzyszenie Przewoźników Drogowych jakiś protest
jakoś takoś
Ale jeszcze
urządziło i są opóźnienia w ruchu drogowym.
i może opóźnienia w ruchu drogowym. Także brawo dla nas.
Możemy na skarpetkach chodzić na chodniku?
Damy radę.
Damy radę. To na razie.
No i my już na polskiej ziemi.
A polska ziemia przywitała nas?
Śliczną pogodą.
Tak.
Ciepluśko, ładnie.
Śliczną pogodą i remontami. <laughs>
No, <laughs> ale kiedyś to muszę zrobić.
No kiedyś to zrobią, tak. Także ruszamy ze Świnoujścia w stronę domów rodzinnych.
Tak, i zobaczymy się pewnie po...
Wizycie u rodziny. Jak będziemy opuszczać tereny Polski.
A będziemy wracać drugą stroną Polski.
Tak.
Stroną wschodnią.
Via Baltiką, czyli przez Litwę, Łotwę i Estonię.
Tak. I przeprawiać się będziemy z Tallina do Helsinek.
Helsinek. Także
Do zobaczenia wkrótce.
pa.
Pozdrawiamy
Z granicy szwedzkiej.
norwesko.